Ciężkie czasy. Naprawdę, ciężkie czasy. Najgorzej z Uncharted 2 wyglądają filmiki według mnie. Widać, po filmikach widać, że jest takie, że one są tak skompresowane bardzo, bardzo ochludnie.
Nie podoba mi się. Nie, dostać się do inną drogą.
Niechludnie, niechlubnie? Jak to się mówi?
I oni mają...
Niezbyt dokładnie może lepiej.
Sorry, oprócz tego granatu masz jeszcze jakiś plan?
Tak, mam. Zajdę ich z boku i zepsuję im imprezkę.
Sam usunął konto.
Nie zapomnę.
No cóż, to twoje
Z tego co wiem, to niekoniecznie sam, ale skoro ma sprawę w sądzie, to chyba niekoniecznie sam usunął.
Po cichu.
Niechlujnie, o, niechlujnie. To jest to słowo. Bingo.
trudne czasy, prawda?
Ale co to znaczy?
Trzymaj!
Mordujmy ich. Można grać po cichu, ale można tak wszystkim mordować. To mi się najbardziej podoba. To oni mają jakieś RPG? Ja pierdzielę, w tej grze to jest naprawdę... Po co mam strzelać na oślep, skoro mogę strzelać nie na oślep? Wiecie co, trochę mam ochotę pograć w Yakuzę, żeby te Kamurocho całe odkryć i tak dalej. Ale nie wiem, czy jestem taki, czy jestem na to gotowy. Dobra, okej, trzeba się schować, bo za chwilę mnie pomordują wszyscy za to, że jestem tak na wierzchu. I samu też może wysadzić w sumie. RPG-7. O, ale go tam zmiotło. Mogę gdzieś tam aż tak wysoko rzucić? Ty mogę, no ja. O, wow, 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 gościu! Aaaa! Aaaa! Aż miałem się jedno skończyć japońską grę. Dobra, no, masz rację, masz rację, dobra. True story, dzięki, że mi przypomniałeś, rzeczywiście. Muszę Xenoblade'a skończyć, ale Xenoblade'a mi się nie chce tłumaczyć teraz, kurde. Zmęczyło mnie trochę to tłumaczenie napisów i bardzo powoli mi to idzie. Dużo czasu schodzi na tłumaczenie napisów. Dużo więcej czasu schodzi na tłumaczenie napisów w odcinku, który nagrałem, niż nagranie, zmontowanie, wrzucenie. Naprawdę. Przesrane. Rzuciłem się bardzo mocno w wir walki. Pierwszą grą, którą robię z napisami po polsku, to jest gra RPG japoński. No toż kurde. Że powiem, to nie był najlepszy wybór. Mogłem się najpierw sprawdzić w jakiejś grze krótszej na przykład, ale no cóż, jak zaczynać to z przytupem podobno.
Ale widzę, że w tej grze ta sojuszniczka mi rzeczywiście pomaga jakoś. Że jest taka różnica, że coś tam się dzieje, bo widać, że coś trafia. Bo w tej pierwszej Uncharted wydawało mi się, że ona nic nie robiła w ogóle. Znaczy ona, on, różnie było. Ale wydawało mi się, że nic nie robili. A tutaj jakby coś tu poprawili chyba. Mi się wydaje. Ale wiecie co, bo trochę nad Yakuzą się zastanawiałem, ale nie wiem, czy to jest najlepszy wybór. Nie wiem, czy to jest gra dla mnie. Ponieważ ta gra nie jest po polsku a ja lubię nagrywać gry, które są po polsku, bo to jednak jest najwygodniej do odbioru. Nie trzeba się skupiać w ogóle na niczym, no oglądać się, cieszyć grą. Znaczy nie mówię o dubbingu, zazwyczaj wolę napisy. Żyć, panie premierze. Sam premier nie wie, jak żyć.
On ma żołnierzy!
What? Ile on ma żołnierzy? No właśnie też się zastanawiam. Powiem wam tak, na pewno dużo. Jezu, w końcu równo. Znaczy po aktualnej sytuacji. Nie wiem, jaka jest aktualna sytuacja na szczęście. Więc znowu jakieś afery, kontrowersje jak zawsze. No to jak więcej nie miała? Chyba nie, bo chyba wszystkich już pomordowaliśmy. Więc coś tam ktoś strzela jeszcze, ale nie widzę. Nie widzę skąd, nie wiem, widzę po co. Znaczy po co to się domyślam, ale... Ale rzeczywiście jest ich dużo. Dobra, pomordowani. Wezmę fala, ponieważ widzę, że jest więcej amunicji do niego. Ale wolę pistolet, mimo wszystko mieć jedną broń z pistoletu. To zawsze jest wygodniej do strzelania. Tak, też mi się tak wydaje, że to jest taki typowy motyw, w którym jakby gra decyduje, że okej, dam ci opcję, żebyś zabił wszystkich, żebyś czuł się w końcu, że jesteś silny.
Tak, to już ostatni.
A skąd on wie, że to jest ostatni, to też nie mam pojęcia.
Musimy tylko dostać się na górę.
Tylko, tylko, serio, tylko na górę. To drobna przesada, co?
Co?
Kurde, tematy mi się skończyły. Ta przecież coś wymyśli. Drabina gdzieś jest. Gdzie jest drabina? Już tam słyszałem drabina. Uncharted 2 oklepane mechaniki? Trochę tak, trochę jest oklepane mechaniki, rzeczywiście, ale przyzwoita gierka, powiem szczerze. Nie powiedziałbym, że rzeczywiście czuję, że to jest męczące. To jest pewna gra, po której nie oczekujesz nowości, oczekujesz bardziej tej takiej frajdy czystej. Więc powiem szczerze, że jestem zadowolony z tego, jak to wygląda, że to jest gra, której oczekiwałem, powiem szczerze. To jest taka przyjemna, przyjemna zabawa.
Jasne.
Dobra.
Masz?
Chodź na górę.
Zastanawiam się, jak właśnie jaka będzie różnica między na przykład jedynką a dwójką, kiedy połączymy ją z czwórką.
Można wejść inaczej?
Czy między czwórką a jedynką i dwójką będzie aż taki duży przeskok. Ponieważ między jedynką a dwójką, być może to przez to, że to jest remaster, nie widać aż takiej dużej różnicy. No, tematów było dużo, rzeczywiście. <clears throat> To prawda. No, można powiedzieć, że nie, bo było naprawdę dużo tematów, ale w tym momencie właśnie brakuje nowych, nowych duszyczek, żeby dołączyć się do tematów. Ale zresztą gadać można na wiele tematów różnych, różnistych. Więc na spokojnie, zawsze jakiś temat się znajdzie. Dla odmiany można też o grze pogadać, nie?
O cholera. Cholera!
Właśnie Jarek jest taki dosyć politycznie odcięty, że jednak woli mniej o takich kontrowersjach rozmawiać. Ja to tam lubię o kontrowersjach, ciekawie jest wtedy.
Tędy.
W klubie Go-Go o religii, no to było kurde akurat jedna z tych bardziej wow!
O! Och, cóż, to było nieprzyjemne.
Chyba trafili w generator. Pomóż mi. Jeszcze trochę.
Nate, ruszaj!
Niedobrze. Muszę naprawić zasilanie, żeby cię wydostać. Dasz sobie radę?
Tak. Szkoda, że nie wzięłam nic do czytania.
Kindla sobie wyjmij.
Wydaje mi się, że bezpiecznik jest na najwyższym piętrze. Zaczekaj, zajmę się tym.
Pasowało to jak pięść do nosa, no.
Kontrowersyjne połączenie, rzeczywiście, bardzo kontrowersyjne. Ale temat był ciekawy, fajnie to wyszło. Porozmawialiśmy na wiele różnych tematów. Byłem zadowolony z tej rozmowy. Powiem szczerze, że czasami jak rozmawiamy w ten sposób, mam wrażenie, że to by się przydało wyciąć na jakiś podcast. Że fajnie byłoby jakby znaleźć jakiegoś kompana, ja właśnie nie mogę znaleźć takiego kompana, jakiegoś kompana, który podpasowałby mi tematycznie, żebyśmy się trochę nie zgadzali, a trochę... What the fuck? Trochę zgadzali, trochę nie zgadzali i zrobić jakieś zrobić jakieś podcasty ciekawe o grach, nie tylko, o popkulturze i tak dalej. Ale nie potrafię znaleźć, znaczy na razie nie znalazłem nikogo, kto by chciał takie rzeczy robić i przy okazji jeszcze, żeby miał sprzęt do tego w miarę jakiś ogarnięty, wiecie, żeby nie brzmiało to jak gówno. Masz mnie... No możliwe, możliwe, no zobaczymy. Na razie jesteś nowy na kanale, więc na razie jeszcze się nie ten, że tak powiem, jeszcze się nie przywiązuję, bo będzie mi smutno, jak przestaniesz przychodzić, wiesz, o co chodzi. Taka niewielka sugestia, no <laughs> bardzo niewielka. Ale może, jak najbardziej, nie wykluczam, nie w sensie, że nie jestem na nie, tylko bardziej ja wiem, że wielu, często tak mam, że przychodzą jacyś widzowie i mówią, o mój Boże, będę, wiesz co, ogólnie tak, będę przychodził miliard lat, uwielbiam ten kanał, kocham go, później 2 tygodnie później, wiesz co, nie mam czasu, no i później ich nie ma. <laughs> Ja wiem, ja w sensie wiesz, żeby to nie zabrzmiało, że mam jakieś tutaj wymagania, bo no nie, ale chodzi o to, że tak po prostu życie wychodzi. Życie weryfikuje takie rzeczy. O kurwa, granat. Fuck, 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 fuck. Ale sprzętowo leżysz, no to słabo. No przydałoby się, żebyś brzmiał chociaż normalnie, bo tak to po co nagrywać podcasty, skoro nikt nie będzie mógł tego słuchać. Będzie taka zjebana jakość, no niestety, no tak bywa, no trzeba, to jakość jest ważna. Należy się karta z tego klienta. <laughs> Wow. Taki roszczeniowy skurczybyk, no ja pierdzielę. Jebany millennials. <laughs> Oh, <laughs> oh wow, that's offensive. <laughs> Ale mu dziabnąłem headka. Bo rzeczywiście w tej grze jest jakiś aimbocik, bo bardzo szybko mi te głowy wchodzą. Ja jestem stałym widzem. No oczywiście, Jarek, jesteś, to prawda.